Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Panny na sierpień 2025. Na lipiec nie było, nie. Miałam wakacje, ale to takie wakacje, że szkoda gadać. <laughs> No nie, takie nietypowe. No dobrze, nietypowe wakacje, ale tu co mamy? Co mamy dla Panny? Bardzo dobra, bardzo dobra energia. Energia zwycięstwa, powodzenia, sukcesu. No czasami może być w jednej dziedzinie, czasami może być nawet i w dwóch dziedzinach powodzenie, bo takie pozytywne energie lubią się przyciągać, czyli szczęścia chodzą parami często, a nie tak jak to ludzie, no znaczy ludzie mają rację mówiąc, że nieszczęścia chodzą parami, owszem, ale my tutaj kładziemy nacisk na to, co pozytywne, czyli szczęścia chodzą parami. Tutaj może być zarówno powodzenie w pracy, czyli jakiś awans, podwyżka, jakieś docenienie przez pracodawców na przykład, czy klientów, jakaś nagroda może być, czy w pracy, czy nie tylko w pracy, no w każdym razie jest tu coś dobrego, coś dobrego się dzieje, coś dobrego do Was idzie, ale to dzięki Waszej pracy, dzięki Waszemu staraniu. Może być też sukces na polu osobistym, czyli w sferze osobistej jak najbardziej też, ale ja nie wiem, jakie są następne karty, więc ja nie chcę się wypowiadać jeszcze na ten temat. W każdym razie tu jest bardzo duże zadowolenie. No jednak tak, jednak ta miłość się pokazuje, czyli tu bym rozszerzyła tematykę, czyli że nie tylko powodzenie w pracy, zadowolenie jakieś, ale może być także szczęście w miłości też, ponieważ jest tutaj przy Was, no zarówno Wy możecie być tą osobą kochającą, jak i przy Was może być osoba kochająca, wspierająca. Może to być jakiś przyjaciel, ale przede wszystkim ktoś od serca. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś karta na ten temat, a może podglądniemy. No, może to być faktycznie szczęście w życiu osobistym też, bo jest cesarzowa. Czyli może to być spełnienie w roli matki. Czyli albo zajście w ciążę, albo narodziny dziecka. Może to być, ale to tylko jedna z opcji. Może to być po prostu szczęśliwa miłość, dojrzała miłość, bo i tu, i tu pokazuje się dojrzale, czyli możecie być spełnieni w miłości, ale też i w każdej roli, jaką pełnicie, także w takim już zaawansowanym wieku jak ja, czyli nawet jako szczęśliwa babcia tu możecie się pokazywać, jeżeli jesteście w takim wieku. Co jeszcze? Kobieta sukcesu też, czyli to by pasowało z kolei do tej karty. Czyli sukces na polu zawodowym lub na polu osobistym, w sferze osobistej. Zadowolenie sięga zenitu.
Podwójne takie można powiedzieć. Co tu mamy? O, jest nowa możliwość, możliwość nowego działania w oparciu o własne zainteresowania lub w oparciu o jakąś inspirację z zewnątrz, ale to jest fajna inspiracja. Wy to po swojemu możecie zrealizować, nie musicie tak już dosłownie robić tak jak ktoś inny, tylko po swojemu, bo tutaj macie i zapał, i macie pomysły. Pomysły macie. Więc według waszych pomysłów możecie to robić, chociaż właśnie ta inspiracja wam tu może pomagać, bo was właśnie sprowokuje, czy zachęci, czy zmobilizuje. O, zmobilizuje do tego działania nowego, bo to jest karta działania nowego i jakiejś szansy na kolejne powodzenie. No, tu jest jako coś nowego, więc ja nie powiem, że tu od razu jest ten sukces, który był już tu pokazany, ale nowe działanie, które może powodować nowy sukces. Może być też podróż ciekawa. Będziecie potrzebować informacji na tej nowej drodze, w tym nowym działaniu będziecie potrzebować informacji. Te informacje będą owszem przychodzić, tylko wy musicie przesiewać je przez grube sito. Bardzo, a właściwie nawet drobne <laughs> i grube. Najpierw przez grube, potem przez drobne. Dlatego, że informacje przychodzą różne, niektóre są zmanipulowane. Dużo jest informacji, na przykład w internecie. No ten słynny czat GPT też dużo informacji przekazuje, ale to są informacje, które ludzie już posiadają, więc to on nie mówi właściwie nic nowego, tylko on się uczy od ludzi, którzy posiadają informacje, ten czat się uczy i przekazuje innym ludziom. No więc są takie informacje i często są to sensowne informacje, ale często są też nie do końca prawdziwe, no więc to trzeba uważać, czy się korzysta właśnie z takiego czata GPT, tak? Czy z innych informacji z internetu, czy z jakichś wykładów, czy z telewizji to już lepiej nie, bo tam to już tam za wiele mądrego się nie dowiecie, ale jest dużo, mnóstwo wręcz źródeł informacji, gdzie można się dowiedzieć rzetelnej wiedzy, mądrej wiedzy, ale to sito jednak jest potrzebne, bo no każdy może się pomylić, to po pierwsze, a niektórzy celowo robią takie zmyłki, manipulacje, żeby ludzie jednak pobłądzili troszeczkę, żeby nie mieli za łatwo, ale no jak się ma, to ja jeszcze tutaj dopowiem, że tutaj przepuszczać informacje przez siebie, bo my mamy w sobie no, taki katalizator, nie katalizator, to się inaczej nazywa. Mamy w sobie coś takiego, co pozwoli nam, pomoże nam odróżnić prawdę od kłamstwa. I teraz co dalej? Jest fajne działanie. To działanie, o którym tu wcześniej mówiłam, że to jest początek tego działania. Tu już jest sytuacja na kolejnym etapie jakby to działanie, czyli działacie pełną parą, można powiedzieć. Może to być związane z pracą zawodową, ale nie tylko, bo wy tutaj po prostu robicie to, co wy chcecie. Wy tu macie pełną moc Sprawczą. Przekładacie swoje marzenia na rzeczywistość. No to jest naprawdę godne podkreślenia, bo to jest bardzo dobra energia. Macie tu swoją moc i korzystacie z tej swojej mocy. Co jeszcze macie? Macie pomysły, tam już mówiłam. Może być jeden pomysł, ale tu już może być ich więcej. Czyli kolejne nowe pomysły. Poczucie atrakcyjności też, ale także ludzie będą was tak poczytywać jako osoba atrakcyjna, mocna, silna, jako autorytet, jako osoba sukcesu. No, sukcesu, piątka denarów. To dlaczego wy nagle przestajecie siebie tak oceniać? Tu czujecie się jako człowiek sukcesu, owszem, bo macie taki dynamizm w sobie, macie to pomysł, macie to poczucie mocy. Tu nagle energie wam spadają. No być może coś się takiego zdarzy, co spowoduje, że zniechęcicie się do czegoś, do tych nowych działań być może, czy do dalszych działań, ale no tutaj jest kwestia postrzegania najważniejsza, czyli jeżeli będziecie skupiać się na tej swojej mocy i na tych swoich pomysłach, na tym wszystkim, na wszystkich potencjałach, które tutaj są, to będzie ok. Natomiast jeżeli będziecie się skupiać na tym, że czegoś nie możecie, bo może za mało pieniędzy, może za mało czasu, może za mało ludzi was wspiera, bo tak może być faktycznie, że może za mało ludzi was wspierać, może was nikt nawet w tym momencie nie wspierać, ale nie należy się tym zniechęcać, broń Boże, bo to tylko może zaszkodzić. No ale wy jednak jesteście na tym skupieni, że nikt was nie wspiera, coś tu się nie przestaje udawać, jakby coś jest nie tak, jakbyście chcieli, jakbyście oczekiwali. No nie jest idealnie faktycznie, bo nigdy nie jest idealnie, ale wy się skupiacie tylko na tym, co jest właśnie to nieciekawe według was, jest to nieudane. Natomiast tu są potencjały pokazane i dobrze by było przenieść uwagę właśnie na ten potencjał, żeby go wykorzystać w pełni, bo to jest bardzo dobry potencjał, który <laughs> może wiele dobrego wam uczynić, a raczej wy możecie sobie wiele uczynić dobrego, wykorzystując ten potencjał. No i uczynicie chyba coś dobrego, bo ja już takie słoneczko ogromniaste tu wam świeci. Radość widać, no radość jest pełna, radość jak u dziecka, radość jak u kogoś beztroskiego, ale to nie znaczy, że macie tak jakoś głupio postępować, bo tu jest osoba beztroska pokazana. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że potraficie się cieszyć z tego, co macie, z tego, co się dzieje, z tej sytuacji, jaka jest, doceniać wszelkie walory swoje własne i sytuacji, w jakiej się znajdujecie. No i korzystacie z tych potencjałów wreszcie. To jest najważniejsze. No, co dalej? Możliwość wyboru, a raczej konieczność. Bardziej konieczność nawet niż możliwość, ponieważ no, nie możecie mieć wszystkiego naraz. Więc albo to będzie wybór między dwiema partnerkami lub dwoma partnerami, Co jest bardzo możliwe, no bo jednak słońce miłości dobrze przyświeca, czyli tu jakaś miłość będzie, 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 będzie. Było tu coś? No było. Będzie miłość. Będzie miłość, ale będzie miłość nowa i stara. Czy wy wybierzecie miłość nową czy starą? Czy wybierzecie poprzedniego partnera dotychczasowego, czy tego nowego? No, takie możliwości tutaj są. Może na wakacjach poznacie jakąś nową osobę. No to już nie jest tu szczegółowo pokazane, kogo gdzie poznacie. Nie jest pokazane szczegółowo, ale wybór jest konieczny, bo nie można mieć dwóch partnerów naraz, czy dwie partnerki. No to się tak nie da. Nawet te partnerki by się nie zgodziły na coś takiego. No tutaj osoba z przeszłości się dobija jednak do Was. Jakieś spotkanie z osobą z przeszłości tu się pokazuje. Nie musi być to koniecznie była partnerka czy były partner, to może być jakaś inna osoba, na przykład osoba z rodziny. No byłoby to wskazane, tak, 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 byłoby to wskazane. Co jeszcze? Tu jest też pokazane, żeby nie żyć przeszłością, nie taplać się w jakichś smutkach z przeszłości, w jakimś poczuciu żalu, poczuciu pretensji. No to jest tu pokazane, to nie ja, że ja sobie wymyślam, bo ktoś by tak mógł sobie pomyśleć. <laughs> Ale tu jest to pokazane naprawdę, żeby nie żyć przeszłością, żeby zamknąć przeszłość. Jeżeli coś jest do wybaczenia, to wybaczyć. Jeżeli coś jest do zrozumienia, to najpierw zrozumieć, bo bez zrozumienia to nawet trudno będzie wybaczyć. Najpierw postarać się zrozumieć, potem wybaczyć. No i zamknąć tą przeszłość wreszcie. Oczywiście to, że spotykacie się z osobą z przeszłości, nie znaczy, że macie tę osobę ze swojego życia wyrzucić, bo to niekoniecznie. Jeżeli to jest na przykład osoba z rodziny, no to po co macie ją wyrzucać? Wystarczy, że po prostu zrozumiecie jej sytuację, czy jakieś takie wzajemne zrozumienie by się przydało. No tu jest szansa na to. Tu jest szansa na poprawę stosunków w rodzinie. Dokładnie tak, ja często o tym mówię przy tej karcie, bo to jest ważne. No i jakieś przyjemne spełnienie też może być. Przyjemna sytuacja, spełnienie, może nie najwyższego kalibru, <laughs> ale jakieś spełnienie. Jakaś przyjemna sytuacja. Co dalej? No powrót do pracy, czyli no gdyby tam było spotkanie gdzieś u rodziny albo na wakacjach, no to tu powrót do pracy i tych obowiązków troszkę tu się nawarstwia. Tutaj największa trudność to będzie pogodzić ze sobą te wszystkie obowiązki, ponieważ jest ich dużo. No, mogą to być obowiązki i zawodowe, i domowe.
I trzeba będzie troszeczkę eksperymentować. Ale to nie chodzi o wielkie eksperymenty, tylko chodzi o to, żeby starać się według swojego pomysłu dopasować jedne obowiązki do drugich. Czyli trzeba będzie coś usprawnić przede wszystkim w tym, co robimy, tak? Czy sprzątamy, czy zajmujemy się dziećmi, czy tam, nie wiem, <clears throat> gotujemy obiad, czy jednocześnie jeszcze tam jakieś prace zlecone wykonujemy w domu, bo niektórzy na przykład pracują przez internet. <clears throat> O, chyba już nie mogę mówić. No ale trzeba te wszystkie obowiązki pogodzić i dlatego trzeba sobie usprawnić te swoje działania, swoje prace. No ale to jest fajnie się kończy, bo tu jest już ożywienie przede wszystkim, ale takie ożywienie pogodne, czyli sprzyjające okoliczności zewnętrzne. Jest klarowność, jest jasność. Tu już nie musicie się zastanawiać, jak usprawnić sobie swoje obowiązki, swoje zadania. Tylko po prostu robicie to, co chcecie robić i to, co macie do zrobienia już z takim zapałem, z taką werwą do pracy, <laughs> można powiedzieć, z zadowoleniem. Jeśli chodzi o kontakty z innymi osobami, to też jest wzrost kontaktów, ożywienie kontaktów i są to dobre kontakty. Czyli gdybyście na przykład potrzebowali od kogoś jakichś informacji, to te informacje napływają. Możecie też pozyskiwać informacje z internetu lub innych źródeł i jest, no są tu widać dobre informacje. Nie wiem, czy tam ja wcześniej coś miałam. No tak, miałam coś o informacjach, że trzeba przesiewać przez sito informacje, ponieważ nie wszystkie są dobre. Natomiast tu już na koniec pokazują się te lepsze informacje, już te bardziej takie przesiane, można powiedzieć. No czyli macie ten miecz prawdy, odcinacie się od informacji nieprawdziwych lub nieaktualnych lub zmanipulowanych, natomiast tutaj już dzięki temu, że potrafiliście się wcześniej poodcinać od głupot jakichś, <laughs> dosłownie, to tutaj już te informacje, po prostu wszechświat Wam oferuje lepsze informacje na wyższym poziomie, bardziej wartościowe, bardziej prawdziwe, bardziej potrzebne, bardziej korzystne. No. Dużo, dużo pozytywów, także życzę tego wszystkiego najlepszego, co tu powiedziałam, spełnienie jako kobieta, czy jako mężczyzna, czy jako ojciec, jako matka, jako żona, bo tu taka karta się pokazała, więc tutaj także te uczucia macierzyńskie się pokazały, także jako matka jak najbardziej. Co jeszcze? Jako bizneswoman też, czy jako biznesmen też możecie się spełnić, bo to jest karta dobra właściwie we wszystkich dziedzinach życia, bardzo pozytywna, duże spełnienie, zadowolenie. Zdrówka, do usłyszenia.